A potem Bóg rzekł: niechaj powstaną ciała niebieskie, świecące na sklepieniu nieba, aby oddzielały dzień od nocy, aby wyznaczały pory roku, dni i lata, aby były ciałami jaśniejącymi na sklepieniu nieba i aby świeciły nad ziemią. I stało się tak. Bóg uczynił dwa duże ciała jaśniejące, większe, aby rządziło dniem i mniejsze, aby rządziło nocą, oraz gwiazdy. I umieścił je Bóg na sklepieniu nieba, aby świeciły nad ziemią, aby rządziły dniem i nocą i oddzielały światłość od ciemności. A widział Bóg, że były dobre. I tak upłynął wieczór i poranek, dzień czwarty.
Pokój i dobro. Są takie sytuacje w życiu, kiedy więcej niż to, co zostało powiedziane, znaczy to, czego nie powiedziano. Trochę tak jest z opisem czwartego dnia stworzenia w Księdze Rodzaju. Pozornie ten opis wydaje się być jasny jak słońce. Kiedy jednak wczytamy się w niego wnikliwie, odkryjemy bardzo głęboką treść. Żeby dobrze zrozumieć Pismo Święte, należy zawsze czytać je w kontekście epoki, w której powstało. Warto pamiętać, że dla większości narodów otaczających Izraela ciała niebieskie miały charakter boski. Tak na przykład w Egipcie słońce, które czczono jako boga Re, było najważniejszym bóstwem panteonu. Z kolei w Mezopotamii bardzo wnikliwie wpatrywano się w gwiazdy, ponieważ wierzono, że z ich układu można odczytać los ludzi, a także wolę bogów. Na tym tle opis stworzenia ciał niebieskich w Piśmie Świętym uderza swoją zwyczajnością. W ogóle nie ma mowy o ich nadprzyrodzonym charakterze. Co ciekawe, Słońce i Księżyc nie są nawet nazwane z imienia, ponieważ imiona tychże ciał niebieskich były imionami własnymi bóstw, które symbolizowały. Dlatego autor biblijny chciał tego uniknąć i mówi tylko, że stworzył Bóg ciało niebieskie większe i mniejsze. Co więcej, te ciała niebieskie otrzymują od Boga zadanie. Mają wyznaczać rytm czasu, pór roku, a więc również świąt, kiedy Bogu należy oddawać chwałę.
Mówiąc wprost, Pismo Święte odmitologizowuje nieboskłon. Sprawia, że staje się on po prostu częścią stworzenia, a nie jakąś przestrzenią bogów. Słońce i księżyc są częścią rzeczy stworzonych, tak samo jak kamień, mak polny czy mucząca na polu krowa. Ktoś powie, w dwudziestym pierwszym wieku takie odmitologizowanie jest już zupełnie niepotrzebne. Jesteśmy nowocześni. Stanęliśmy na Księżycu, śmiało patrzymy w kierunku czerwonej planety. Czyżby? W gazecie przeczytałem, że przeciętny Polak rocznie wydaje na usługi wróżbiarskie pięćdziesiąt złotych. Ja nie wydaję. Wielu oglądających również nie. Z czego wniosek, że ci, którzy wydają, wydają dużo, dużo więcej. Na całym świecie rynek ezoteryczny to podobno przeszło dwa miliardy dolarów. Dlaczego tak się dzieje? Dlaczego ludzie wydają pieniądze na tego typu usługi? Powodów jest pewnie wiele. Częściowo z lęku, częściowo z zagubienia w tym świecie, który jest pełen chaosu informacyjnego, częściowo z jakiejś samotności. Na pewno prawdą jest to, że kiedy człowiek przestaje wierzyć w Boga, to bardzo łatwo staje się zakładnikiem czy wręcz niewolnikiem rzeczy stworzonych. Tym wszystkim ludziom czwarty dzień opisu stworzenia niesie radosną wiadomość. Jesteś wolny. Nie jesteś zdeterminowany. Twoje życie nie jest określone ani przez gwiazdy, ani przez jakieś historycznie nieuniknione procesy walki klas, ani przez ślepego zegarmistrza ewolucji, ani przez twoje geny, twoje pochodzenie. Jesteś wolny, bo jesteś dzieckiem Bożym. I cały ten świat, który cię otacza, nie ma ciebie terroryzować, ale ma tobie służyć. Dlatego odetchnij z ulgą. Jesteś wolny i możesz żyć pełnią życia.